Dzień dobry, w kolejnym odcinku ci Wiedźminem. Idziemy dalej. Nie chcę tego dziennik. Zibika może. Nie chcę z wami bardziej drogę R B. Pójdę do Zibika. On ma dla mnie nagrodę. A ten pucternik sobie poczeka na inne. Na inne, na inne. Poczeka sobie ten. No nie? Obce. Muzyka. Tam na pół, na połowę. Teraz nakrywa głos. Schowaj ten miecz, Geralt. Klucz tutaj jest. Nie kej. Nie kej. Paskudny nie kej. Dalej nic tutaj nie ma być, idziemy dalej. Może te zwłoki zacząć dać naleć.
Te zwłoki. Gdzie te wszystkim te zwłoki może znaleźć?
Znowu kamień.
Zacznę bądź połany. O, tryn! O, tryn! A nie mówiłem?
Mam dosyć tego przeklętego miejsca.
Czego chcesz, Wiedźminie?
Żołnierze, których szukałeś, utknęli w kręgu Sabriny.
Zafajdane durnie, guseł im się zachciewa. Będą szorować latryny do odwołania. A tobie dziękuję, żeś się o nich zatroszczył. Oto twoje wynagrodzenie.
Pokerek?
Nie mam czasu. Jakby się okazało, że jesteś naprawdę...
To z kim mam wygrać?
Jakbyś wygrał z Fragilem i Gondorem, to...
Póki płacą żołnierze.
Czego chcesz, Wiedźminie?
Bywaj.
Będę uważał na ogień. Bywaj.
A nie, Spotify. To mnie czy to maka? O, tryn!
Handlarz twierdził, że ten gwóźdź był wbity najbliżej prawej dłoni.
Kontakt.
Kości. Kto tu jeszcze grywa?
Zywik, Madame Karol, Lasota, ale to mistrzowie. Jakbyś nas pokonał, mogliby z tobą za...
I tak ja się zakram.
Chętnie z wami zagram.
Kto nie liczy kulę, ten traci, no nie? A teraz ja mogę wybrać. Tom. On ma tylko szóstkę. Ej!
Gramy?
Ups! Jedna kość mi wypadła. A? Ej, tak!
<laughs> Przegra... Gramy?
Mam jedynkę.
A tym ci zaznacza. Jest, jedynka, mam, mam pola.
Przegra...
Gramy?
Może się kontrolę mieczem uda lepiej. Mam dwójkę. Ups! Mam dwie pary. Ej, tak się nie bawimy, kolego.
Przegrałeś.
Tak się nie bawimy.
Gramy?
To trzeba też nie trwawe trypę. Okej, kramy, kramy. Mam trójkę. Wygrałem, yeah!
Dasz się odegrać?
Gramy?
Okej. Teraz tutaj. T. Uciec, T, N. Dom. I teraz wygram. Mam dwie pary. Ej, ej, tak nie kramy, kolego.
Przegrałeś.
Kontrol.
Gramy?
Ocztano petit krat. Mam nie ciemcie petit. Krat pi krat. Mam trójkę. Mam trójkę.
Przegrałeś.
Przegrałeś, e, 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 e.
Gramy?
Gramy. Muszę z nimi wygrać. Wypadła mu jedna kość. On ma o jedną kość mniej.
Pozwól się ode...
Teraz Zipikę mu, mu, mogę wygrać.
Z czego chcesz jeść?
Poker.
To co?
Minutkę, minutkę, minutkę.
Z czego chcesz jeść mi?
Po...
To...
I teraz. Mam trójkę. Mam pora. On ma dwójkę. Podnoszę stawkę. Wygrałem, jest.
Masz swoją wygraną. Zasłużyłeś na nią.
Kto tu jeszcze gra?
Madame Carol pewnie z tobą zagra.
Ona jest chyba poza tym opowem skaturę. A, tamty nie pyta. Okej. Muszę tam tamty. Chcę wydostać. I wtedy. Muszę tego Otryna poszukać w końcu.
No przecież wczoraj ją tu widziałem.
Otryn! Ma tam kaloń.
Dziwnie się w życiu układa. Kilka lat temu biłem czarnych, a teraz z nimi
Proszę, proszę, Wiedźmin. Czego chcesz, przystojny?
Chciałbym zagrać.
Gramy?
Okej. Jeden, jeden. A, to ja zaznaczę. Mam dwie pary. Nie, wypadła mi.
Nie przejmuj się, kto nie ma szczęścia w kościach, ten ma szczęście w miłości.
Ja mam to i to. Mo to ma tam.
Moja droga ma tam, ja mam w tym i tym czemce.
No przecież wczoraj ją tu widziałem.
Ma tam Karol, tutaj jest ona. Będę miał bliżej.
Proszę, pro... Czego?
Chciał...
Gra...
Czy ja ci nie bawimy ci koleżankami? To, to i to. Nic nie ci to powiem. Wygrałem.
Nie przejmuj się, kto nie ma szczęścia.
Wiem co... Kto nie ma czemca pikocza, ten nie ma miłości. Ja już to słyszałem. Ma tam. Ja ci mogę tak do ciebie mówić.
Proszę, proszę, czego?
Chciałbym...
Gram.
Teraz zobaczymy. Mam parę. Z tej pary nie będę ci kopał. Limit. Wow, limit. Ja mam jeden, dwa. Nie, nie. Co ja zrobiłem?
Nie przejmuj się, kto nie ma szczęścia w...
Nie to. To. Kto nie ma czemca pikocza, ten ma miłości.
Proszę, proszę, czego?
Chciał...
Gramy.
Nie będzie tyle. Ty, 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 ty. Jeden, dwa, trzy, cztery. Czekaj. Podstawę. Tom, tom.
Tak. Jest. Trójka. O Boże.
Nie przejmuj się, kto nie ma szczęścia.
Kto nie ma ciemca pikocza, ten ma miłości.
Dziwnie się w życiu
Proszę, pro... Czego?
Chciałbym...
Gram.
Idziemy tutaj i cud koćmi. Mam parę dwójek. Ona chyba ma jedną parę lepszą od mnie.
Nie przejmuj się, kto nie ma szczęścia. Proszę, pro... Czego?
Chciał...
Gram.
Chętne. Nie! Koć mi wypadły. Za mocno się cuczyłem. Mam parę. Wesołem cię aptekam.
Nie przejmuj się, kto nie ma szczęścia. Proszę, proszę, czego?
Chciał...
Gram.
Mam szóstkę. Parę. Mam kolejną parę. Mam dwie pary. Wygrałem. Jest. To jest...
Skubnąłeś mnie na sporo orenów.
Kogo tu jeszcze można skubnąć?
Lasota, pomocnik kwatermistrza, grywa w kości.
I wracamy
Dziwnie się w życiu układa. Kilka lat temu grałem czarnych.
do obozu znowu.
No kur... Znowu kamień.
Trzeba znowu będzie. O, tryn!
Ej. Nie mogłeś być, kiedy on był? Tutaj. Zapić grę.
Więc?
Zagramy w...
Gramy?
Zakr... Tak. Teraz nie ma katana, cię nawet jego pokona, jego! Mam parę. Mam trójkę. Wygrałem. Mam pula. Oto tak się nazywa grane.
Wygrałeś. Chcesz pieniądze? Czy...
Wolałbym co innego.
Twoja wola.
Potrzebuję schematu.
Jest twój.
Okej, dziękuję bardzo. Wygrałem. Tak, wygrałem. Obudź. To będzie to krótkie... Nie.
Mam dosyć tego przeklętego miejsca.
Jeszcze tutaj.
Krwawej komety, kwadratowych monet i chędożonej mgły.
Cipik. Gdzie Cipik?
Póki płacą żołd.
Turniej
Interesuje mnie zlecenie.
zniszczyły dwie karawany, z- odkąd pojawiła się mgła. Tak chłopaki z kompanii zrobili.
A polecam. To będzie dalej odcinek krótki tym razem, ponieważ odcinek był dłuższy, teraz będzie krótki. Zapraszam was na kolejne odcinki i moje pa pa!